Cześć, witam Was serdecznie, witam Was w filmiku, który jakiś czas temu już chodził po mojej głowie, totalnie o nim zapomniałam i dzisiaj siedząc, przypominając sobie właśnie pomysły na filmiki, które dla Was zaplanowałam, wpadł mi znów do głowy. Będzie to filmik Dobre, bo polskie. Filmik, który krążył bardzo intensywnie na YouTubie jakiś czas temu, ale dawno już nie widziałam go u żadnej z dziewczyn nagrywających, tak więc z wielką radością ja nakręcam ten filmik i może jeszcze komuś się przypomni i będzie miał ochotę też go nagrać. Także zapraszam do oglądania. Dobra, przechodzę od razu do rzeczy. To będzie kilka kilka różnych firm, różnych produktów, które cenię z tej firmy i zacznę może od Ziai. Ja Ziaję bardzo lubię. Ja Wam wielokrotnie powtarzałam, że dla mnie kosmetyki Ziai to jest coś takiego, co jest takim sygnowanym jakby kosmetykiem dla naszego kraju. Dlatego, że kosmetyki Ziai mają kiepskie opakowania, nie są nigdzie reklamowane, nie ma jakiejś milionowej reklamy w telewizji z super gwiazdami, a mimo wszystko wszyscy świetnie je znamy i naprawdę moim zdaniem za takie pieniądze są cudowne. I właśnie dzięki chyba temu również, że zaoszczędzają pieniądze na reklamach i drogich opakowaniach, możemy mieć fajny produkt za niską cenę. I bardzo, bardzo cenię sobie kremy do twarzy z Ziai i naprawdę jeżeli mam jakiś taki problem z cerą i wtedy sięgam po jakiś krem z Ziai, to zazwyczaj on jest dla mnie dobry. Nie wszystkie, muszę przyznać, że te takie bardzo tłuste kremy, typu krem kakaowy na przykład, nie służą mojej cerze, ale uwielbiam ten krem ostatnio, naturalny krem oliwkowy. Lekka formuła, cera sucha i normalna. On wygląda w ten sposób i to naprawdę jest ostatnio mój olbrzymi ulubieniec. Strasznie również dobrze z moją cerą współgra ten taki krem z Ziai żółty, Herbika Plant. Bardzo, bardzo go lubię. Niestety ten krem jest dosyć ciężko dostępny, jeżeli chodzi tutaj o mój polski sklep, więc jeśli będę w Polsce, na pewno kupię 2-3 opakowania tego żółtego kremu, bo bardzo go lubię. Także Ziaja głównie za kremy do twarzy, moja ulubiona firma z Polski. Kolejną firmą, jeżeli chodzi o Polskę, taką bardzo, bardzo mocno rozpoznawalną na całym świecie przez make-up artist i tak dalej i w ogóle miłośników kosmetyków, to jest Inglot. I przez wiele lat używając tych kosmetyków, jeszcze moja mama właściwie gdy ich używała i tak mocno interesowałam się kosmetykami sama, znałam Inglot i Inglot głównie właśnie za cienie do oczu. One dawniej nie przychodziły w takiej formie, moja mama kupowała je jeszcze w takich pojedynczych opakowaniach i pamiętam, że były dostępne wtedy w takich osiedlowych drogeriach, to tam było, podejrzewam, ponad 15 lat temu może. I firma Inglot naprawdę rozwinęła swoje skrzydła, jej salony są na całym świecie, w Londynie, w Nowym Jorku. Także ja cienie z Inglota lubię naprawdę niesamowicie. Moim zdaniem cienie matowe z Inglota są najlepsze i mają świetną pigmentację, wspaniale się blendują. Ja zdecydowanie bardziej wolę zainwestować w cienie z Inglota niż na przykład takiego Sleeka, który moim zdaniem do Inglota się nie umywa, Inglot nie blaknie tak, cienie się nie obsypują niesamowicie, są bardziej wydajne.
I ogólnie ja po prostu jestem zauroczona, zdecydowanie moje ulubione cienie, a już matowe to po prostu dla mnie jest rewelacja, więc ja zdecydowanie jestem za Inglotem i jak jestem w Polsce, to też zawsze odwiedzam <laughs> salon Inglota i coś tam dokupuję do palety. Ta paleta już jest pełna, ale prawdopodobnie rozpocznę drugą tym razem, dlatego że brakuje mi trochę właśnie matów w mojej kolekcji cieni. Dobra, dalej kolejna firma to Joanna. Ja Joannę uwielbiam za ten peeling, który po prostu już mówiłam Wam wiele razy, jest moim ulubieńcem. I cały czas ostatnio męczę mandarynkę, chyba już trzecią z kolei, dlatego że w polskim sklepie był bardzo mały wybór zapachów, było zielone jabłuszko i to. No i cały czas właściwie męczę tą mandarynkę, dlatego że nie jestem wielką fanką zielonego jabłuszka. Ale dobra, przejdźmy do tego samego produktu. Produkt ma w sobie 200 ml, jest dosyć wydajny, jest fajny, nie zostawia filmu na skórze, czego ja bardzo nie lubię w peelingach. Nie lubię, jeżeli peeling nam zostawia taką tłustą warstwę na skórze i potem po prostu po prysznicu czuję się taka lepka i nie mogę się posmarować masłem czy tam jakimś kosmetykiem nawilżającym ciało. Nie przepadam za tym efektem, dlatego ja bardzo lubię właśnie peelingi, które się zmywają razem z wodą i nie zostawiają żadnych warstw. Bardzo ładnie ściera, te drobinki się nie rozpływają, tak jak w niektórych peelingach, że po prostu raz się przejedzie dobrze, jeszcze skóra nie jest speelingowana, a już nam spływa gdzieś to z wodą, także bardzo lubię. Piękne zapachy, takie naprawdę świeże, owocowe, niedroga cena, tak więc też bardzo polecam. Kolejną firmą, którą lubię właśnie za te produkty, które ostatnio Wam pokazywałam w Rainbow Tag, drugi produkt z tej rodziny, to jest Eveline. To jest serum do biustu. Serum, które bardzo lubię i używam długo. Już naprawdę kilka tych produktów miałam przeróżnych. Ten pomarańczowy miałam do pośladków, antycelulitowy i tak dalej. I ja wszystkie lubię z tej rodziny. Ten do biustu jest fajny, delikatnie pachnie, on nie robi nam tego, co nam zrobi chirurg plastyczny, więc nie oczekujmy cudów, ale naprawdę skóra na biuście lubi ten produkt, fajnie wygląda, jest bardziej napięta, sprężysta i moim zdaniem jest bardzo przyjemny w używaniu. Troszeczkę się tak klei, nie wiem, jeżeli używałyście tego lub innych produktów z tej serii, to będziecie wiedzieć, o co mi chodzi. Ale jeżeli to się dobrze wchłonie, to później to znika. Ten dodatkowo bardzo ładnie pachnie, lubię bardzo jego zapach. Także zdecydowanie też polecam. Też moim zdaniem to są jedne z lepszych ujędrniających kosmetyków, a za takie niskie ceny to naprawdę ciężko będzie je pobić, dlatego że takie kosmetyki do ciała zazwyczaj są dosyć drogie. I ostatnią firmą, o której chcę powiedzieć, to jest Golden Rose, jedna moim zdaniem też z lepszych lakierów. W Polsce jest dużo fajnych lakierów za naprawdę też niewysokie ceny. Ale moim zdaniem ta firma Golden Rose, mam kilka lakierów z różnych kolekcji, jestem bardzo zadowolona. Miałam wcześniej taki czerwony lakier, który niestety już mi się skończył i on był właśnie chyba z tej kolekcji, z proteinami, aczkolwiek miał trochę inne kwadratowe opakowanie. Dajcie mi znać, czy oni zmienili opakowanie na takie okrągłe, takie bardziej jak to, jak kielich, czy po prostu to była jakaś inna seria w tych kwadratowych opakowaniach. Tutaj mam jeszcze taki Z serii Paris. Bardzo fajne lakiery też moim zdaniem. Niedrogie, ładnie utrzymujące się na paznokciach i w ogóle wiadomo, to zależy od serii. I muszę powiedzieć, że ta Paris jest troszeczkę gorsza moim zdaniem niż te właśnie z proteinami. Moim zdaniem są świetne, bo są takie jakby lekko żelowe. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale dają fajny efekt na paznokciach i szybko wysychają. Także to by było na tyle. Dajcie znać, co myślicie o tych produktach, czy używałyście, czy używacie, czy lubicie i co myślicie o takim pomyśle na filmik. Także do zobaczenia jutro, pa pa!